Jestem na ulicy Kolejowej w Tucholi. Zmierzam w tej chwili w kierunku stacji PKP. Są jakieś schodki. No i skręcam w lewo w ulicę Dworcową. I chyba tu zaraz będzie dworzec już. Tak mi się kojarzy. Tak to wygląda tutaj. Chyba na mój gust to będzie po tej stronie. Bardzo daleko poszedłem, teraz muszę się trochę cofnąć. To chyba będzie gdzieś tutaj. Tak się zdaje. Ups. Uroki bycia ślepakiem. Ale chyba jestem na miejscu. No, budynek odnowiony podobno. W środku wiem, że nawet są linie dla ślepaków. Wejdziemy teraz tutaj. Drzwi wahadłowe. Ojej, ciężko chodzą. O, linia jest naklejona. Widać, że to nie było wcześniej. Przynajmniej poczekalnia jest na filawie. To już widać, że stary budynek musi być fajnie zrobiony. Szczerze mówiąc, po co ta linia tutaj do okna z grzejnikiem jest, to nie wiem. No, tylko drzwi na fotokomórkę. Zdziwiłem się. Aż się cofnąłem, mówię, żeby to nagrać. No i tak to wygląda. Tu jest przejście od razu na wprost drzwi przez tory. Budynek ładnie zrobiony, nie powiem, że nie. Chociaż pewnych rzeczy nie muszę rozumieć <laughs> i nie rozumiem. No nikogo nie ma.
Ale perony to już wiem po przyjeździe, że są niekoniecznie zrewitalizowane. Chciałem zapytać, czy to stąd będzie pociąg do Bydgoszczy, czy z drugiej strony. No ale cóż, nikogo tu nie ma. Może ktoś się pojawi bliżej godziny odjazdu. No cóż, mała stacja, typowo przelotowa. Szału nie ma, ale dramatu też nie. Poza tymi peronami może. Nic tu więcej nie potrzeba. Opowiadał mi właściciel miejsca, w jakim się zakwaterowałem, że tutaj z Tucholi w 2017 roku, kiedy ta nawałnica, tornado przeszło, powaliło lasy, wiele hektarów, setek tysięcy hektarów lasów zostało zniszczonych. To stąd przez, oprócz tego, że w Tucholi chyba z tydzień czasu opowiadał, że nie mieli prądu, bo przecież słupy energetyczne były poniszczone, linie pozrywane, stacje transformatorowe, to jeszcze no, ładowali te drewno, jak usuwali z tych powalonych połaci lasu, to przez ileś tam dni po kilkadziesiąt wagonów stąd drewno, oczywiście niskiej jakości, odjeżdżało, bo przez to drewno było poskręcane. No, stacja jak stacja. No ale jeden z wielu moich przystanków na mojej podróżniczej mapie naszego kraju. Jeszcze pociąg opóźniony. O, tu płot jest. A, to tutaj nie ma. To czyli muszę tam przejść. Okej. Widzicie, ja pewnie pokazywałem, pewnie było widać na nagraniu, a ja tego nie wiedziałem, dopiero teraz się dowiedziałem, że tutaj przy budynku nie podjeżdżają, czyli pierwszy peron, tak jak pokazuję, muszę przejść przez torowisko. No to sobie przejdę tam od razu.
Tam jacyś ludzie są. No i peron, tak powiem szczerze, średnio wygląda. Nie wiem, nie znam się, być może to tak ma być. Może to jest nowy rodzaj rewitalizacji, ale wtedy byłyby jakieś linie zaznaczone, a tych linii tutaj nie widać. Niestety nierówności za duże, więc nie sądzę, żeby to była rewitalizacja. No, także oto PKP Tuchola. Tam jest chyba nastawnia. Tak to wygląda. Tam po tych schodkach. Czas wracać do domu. Do łódeczki.